Nie jest dla nikogo tajemnicą, że Asus ostatnio postanowił dość poważnie wejść na rynek smartfonów. I tak oto w zeszłym miesiącu na targach C E S w Las Vegas przedstawił trzy smartfony, cztero-, pięcio- i sześciocalowe. Aktualnie w moich rękach znajduje się Asus Zenfone sześć, czyli największy przedstawiciel rodziny smartfonów tajwańskiego koncernu. Urządzenie wyposażono w sześciocalowy ekran o rozdzielczości tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia pikseli. Co ważne, jest pokryty Gorilla Glass trzeciej generacji, czyli tej najnowszej, dzięki czemu ekran powinien być odporny na wszelkiego rodzaju zarysowania i na przykład na noszenie w jednej kieszeni z kluczami i innymi ostrymi narzędziami. O ile coś takiego nosicie w kieszeniach. Całość pracuje pod kontrolą Androida w wersji cztery trzy Jelly Bean. Asus obiecał, że będzie dostępna aktualizacja do cztery cztery KitKat. Jak widzicie, jest to zmodyfikowana wersja Androida. Jest bardzo przyja-, jest to bardzo przyjazny interfejs, dzięki któremu bez problemu możemy się odnaleźć w najważniejszych ustawieniach smartfona. Sam smartfon działa dzięki procesorowi Intela, co też nie jest dla nas żadnym zaskoczeniem, bo ostatnio Asus nawiązał współpracę właśnie z Intelem i to na jego procesorach opiera najwięcej swoich urządzeń. Urządzenie wygląda bardzo mm, ciekawie, bardzo ładnie się prezentuje, przynajmniej mm, według mnie. E, widać, że Asus postawił na bardzo solidną sty-, stylistykę. Zresztą e, wszystkie urządzenia z serii Zenfone są do siebie bardzo podobne. E, a co? Pozwolę sobie troszeczkę tutaj namocić. To jest Asus Zenfone cztery, to pięć, to sześć. Chyba właśnie komuś ukradłem telefon, ale to chyba mało ważne. Ktoś chciał się pobawić, ja zabrałam. E, te odkładamy na razie.
Puis euh, en phablette, on avait mais celle-ci.
Sześciocalowy Zenfone.
Oui.
E, <laughs> u góry mamy do dyspozycji trzy i pół milimetrowy jack audio. E, obok jest mikrofon. Na prawej krawędzi e, przyciski do regulacji głośności, włącznik. E, na dole port micro U S B. Na lewej krawędzi znajdziemy tylko i wyłącznie e, otwór służący do otworzenia e, obudowy. Natomiast z tyłu aparat z diodą doświetlającą, logo Asusa, logo Intel Inside, e, a także głośnik. E, całość pracuje całkiem płynnie, jak na warun-, na warunki targowe. E, mamy tutaj mnóstwo preinstalowanych aplikacji. Większość oczywiście te od Google, ale nie tylko. A pod ekranem mamy dostępne przyciski systemowe Wstecz, Home i otwarte aplikacje. Jak możecie się przekonać, jak to zawsze bywa na targach, otwartych aplikacji jest całe mnóstwo. Ale bardzo szybko można je zabić. E, urządzenie oferuje, e, aparat o rozdzielczości trzynastu megapikseli. E, do tego mamy do dyspozycji kamerkę, mm, dwa megapiksele.
I pamięci jest w tym przypadku ło, tylko osiem giga, a dostępnej pięć giga, ło, niewiele. Na szczęście wewnętrzną pamięć można rozszerzyć dzięki slotowi karty microSD, który znajduje się podobnie jak slot kart SIM pod obudową. Co ważne, trzeba zauważyć, że każdy Zenfone prezentuje się dokładnie tak samo. Wszystkie przyciski ma rozmieszczone w tym samym miejscu i wszystkie porty również. Mam nadzieję, że Zenfony przywędrują do Polski w miarę szybko, ale nie wiadomo, kiedy to nastąpi. Pozdrowienia ze stoiska Asusa. Zenfone sześć uśmiecha się do Was do kamery.